Domyślam się, że wiele razy obiecywałeś sobie, że zaczniesz jeść zdrowo i twoja dieta kończyła się po tygodniu. I pewnie wiele razy zastanawiałeś się, dlaczego tak trudno jest ci utrzymać te nawyki. I dzisiaj powiem Wam, co zrobić, żeby to zdrowe odżywianie zostało z Wami na dłużej. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Dzisiaj jest taki temat, z którym uważam, że bardzo wiele osób się zmaga, bo wprowadzają sobie te nawyki, ale nie do końca wiedzą, jak je utrzymać i one często idą po prostu w odstawkę po paru dniach, bo mimo tego, że bardzo Wam na tym zależy, często po prostu są czynniki, które Was rozpraszają i uważam, że ten odcinek pomoże Wam zrozumieć, dlaczego tak trudno jest Wam zacząć jeść zdrowo. Pokochaj siebie. Zacznij w końcu patrzeć na swoje ciało jak na coś wyjątkowego i na coś, na czym Ci zależy. Bo kiedy to zrozumiesz, zdrowe odżywianie naprawdę nie będzie dla Ciebie problemem. Bo dlaczego miałbyś nie dbać o coś, na czym Ci zależy? Mamy jedno ciało i jedno zdrowie. I każde Twoje działanie dzisiaj będzie wpływało na to, jak dobrze będziesz wyglądał jutro. Jeżeli kochasz siebie, to kochasz swoje ciało i chcesz dla niego jak najlepiej. Bo moim zdaniem zdrowe odżywianie jest formą okazywania szacunku wobec siebie. Bo pomyśl sobie, że zostajesz ze swoim ciałem do końca życia, nie będziesz miał drugiego. Nie możesz jeść czegokolwiek, co ci tylko wpadnie w ręce, bo to wszystko ma znaczenie. Nawet jeżeli jesteś poza domem, postaw na te zdrowe przekąski, takie jak owoce czy jogurty z większą ilością białka, a uwierz mi, że wyjdzie ci to na dobre. Bo to ty codziennie kształtujesz swoją sylwetkę i tylko ty możesz ją zmienić. Bądź cierpliwy. Efekty nie przyjdą przez pierwszy miesiąc i radzę Ci się na to nastawić. Wszystko wymaga od nas pewnej ilości czasu i włożonego wysiłku, a to jest rzecz, która nigdy nie przychodzi szybko, zwłaszcza jeżeli przez całe życie nie miałeś tych dobrych nawyków żywieniowych. Więc daj sobie na to wszystko czas. Niech Twoim priorytetem będzie po prostu zdrowe odżywianie, a nie szczuplejsza sylwetka. Na razie musisz zadbać o swoje wnętrze, a gwarantuję Ci, że Twój organizm odwdzięczy się sam. Bo moim zdaniem zdrowe odżywianie właśnie polega na tym, żeby odżywić swoje ciało, a sylwetka kształtuje się sama, jeżeli po prostu o siebie dbasz. Gwarantuję Wam, że będzie dużo takich dni, w których nie będziecie jeść tak, jak powinniście, ale nie możecie się wtedy poddawać. Bo nie może to wyglądać tak, że na przykład jecie super zdrowo cały tydzień, przychodzi weekend, impreza i zapominacie o tym wszystkim, co sobie założyliście, budzicie się na drugi dzień i stwierdzacie, że no, skoro Wam jeden dzień nie wyszło, to już nie ma sensu tego kontynuować. Nie możecie tak robić, bo jeden dzień o niczym nie świadczy i nie może być powodem, dla którego przestaniecie się starać. Więc nastaw się na to, że budowanie nawyków żywieniowych i ich utrzymanie to naprawdę bardzo długi proces, ale gwarantuję Wam, że jeżeli już Wam się uda, to zdrowe odżywianie będzie dla Was przyjemne. Ureguluj swoje emocje. I jakkolwiek to nie zabrzmi, jeżeli nie umiesz kontrolować swoich emocji albo ich nie rozumiesz, jest bardzo duża szansa na to, że zaczniesz się objadać albo nie będziesz jadł w ogóle. Emocje nie powinny być wyznacznikiem tego, ile zjesz i czy w ogóle zjesz. Uczucia i emocje jedno, a jedzenie drugie. I to też tyczy się takiego wynagradzania się gorszej jakości jedzeniem. Mam na myśli tutaj to, że na przykład masz zły dzień i zjesz sobie całe opakowanie lodów i ciastek.
Po pierwsze, jak źle się czujesz, to odpocznij i nie zagłuszaj swoich emocji, a po drugie, co to ma do jedzenia? To jest dzień jak każdy inny, dalej pamiętasz o swoim celu i dalej trzymasz się swoich założeń. Bo gwarantuję Wam, że jeżeli uzależnialibyśmy wszystkie swoje działania od emocji, nie robilibyśmy połowy rzeczy. Masz trzymać się swojego planu, nie Twoich uczuć. Masz pewne założenia, więc bez względu na to, czy jesteś smutny, czy skrajnie szczęśliwy, jedzenie dalej powinno Cię odżywiać i być dobrej jakości. Bo to nie jest ani nagroda, ani coś, co ma Cię pocieszać. Nie popadaj w skrajności, bo to nie polega na tym, żebyś teraz w stu procentach jadł zdrowo i nie mógł sobie na nic pozwolić. Bo jeżeli do tej pory tak wyglądała Twoja dieta, no to nie dziw się, że była dla Ciebie ona tak trudna. Wszystko jest dla ludzi i Ty też możesz jeść wszystko. Pewnie bardzo dużo osób słyszało też o zasadzie osiemdziesiąt dwadzieścia, w której osiemdziesiąt procent jedzenia, które jecie, jest zdrowe, dwadzieścia procent jest tym, na co po prostu macie ochotę. Ja osobiście nie ograniczam się w niczym. Jeżeli coś chcę jeść, no to po prostu to jem i wydaje mi się, że to jest najzdrowsze podejście. Ale też przez to, jakie nawyki mam wyrobione, wiem, gdzie jest mój umiar. Bo właśnie kluczową kwestią jest tutaj ta ilość i podam Wam kolejny przykład. Załóżmy, że macie ochotę na owsiankę z czekoladą, więc dodajecie tej czekolady jedną, dwie kostki, a nie na przykład sześć i podczas robienia tej owsianki jeszcze podjadacie kolejne trzy. Tak samo na przykład z ciastem. Jeżeli macie ochotę na kawałek ciasta, to faktycznie jecie kawałek, a nie połowę tego, co, co macie w domu. <laughs> Fajną opcją jest też szukanie sobie właśnie takich zdrowszych zamienników, jak na przykład batony, które są naturalne, jakieś wypieki bez cukru, czy przekąski, które mają większą ilość białka. Musicie po prostu zacząć zwracać na to wszystko uwagę. Pamiętaj o swoim celu. Dotrzymuj swoich obietnic, dotrzymuj sobie tego, co sobie obiecałeś. Bo gwarantuję Ci, że będziesz czuł się milion razy lepiej, jeżeli będziesz wiedział, że spełniasz swoje założenia każdego dnia. Musisz nauczyć się dyscypliny, bo ona ogólnie jest przydatna w życiu. Polecam Wam właśnie wyobrażać sobie codziennie Waszą wymarzoną sylwetkę i przypominać sobie o tym, że do niej dążycie. I pomyślcie sobie wtedy, jak dobrze będziecie się czuć, jeżeli faktycznie byście tak wyglądali. I jak Wasza pewność siebie też wzrośnie, jeżeli będziecie tak wyglądać. A gwarantuję Wam, że jesteście w stanie udowodnić sobie i wszystkim, jak dobrze możecie wyglądać. Ja na przykład osobiście lubię sobie na Pinterestie szukać właśnie takich sylwetek, które mi się podobają i czasami na nie spojrzeć i pamiętać faktycznie, do czego ja dążę. Tylko pamiętajmy też o tym, żeby nie popadać w takie skrajności, że teraz będziecie dążyć do jakiejś nierealnej w ogóle figury. Chodzi mi o taką faktycznie na przykład wyćwiczoną, szczupłą sylwetkę, żeby też sobie zwiększyć motywację do tego. Myślę, że to by było na tyle. Jeżeli ktoś byłby chętny, to mogę na przykład nagrać kolejny filmik, w którym podaję Wam konkretne nawyki, które mi pomogły schudnąć. Mam nadzieję, że filmik będzie pomocny i dzięki niemu zmienicie swoją relację z jedzeniem na troszeczkę bardziej zdrową. A jeżeli to zrobicie, mogę Wam obiecać, że te efekty przyjdą. Zachęcam Was też oczywiście do subskrybowania mojego kanału i zostania ze mną na dłużej. Żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!